Siemaneczko, z tej strony MNIETEK Moje Games, jest to trzecia część pierwszego zapisu z Minecraft. Jeśli spytacie się, czemu mam jabłka, to nagrywam to drugi raz, więc wiecie. I byłem w tamtym domku już. No ale no nie nagrało mi się do końca, więc muszę to robić, nagrywać jeszcze raz, więc wiecie. No. Ja sobie wezmę jakieś jedzenie. Ryba. Czy tylko rybę mam? O, mam jeszcze tu mięsko. Dobra, tylko tyle biorę. Okej. O nie, creeper. Dobra, to ja sobie tam sobie podejdę drogą. O, nie, kolejny. O nie. Nie wiem, czy wy to widzieliście, ale... Ja cię nie. Dobra. Co to jest? Ej, jak szedłem wcześniej, to... O, to jest szkło, lol. Z tego tunelu. LOL. Jeśli chcecie zrobić takie niewidzialne ten przejście, to wam polecam niebieskie szkło. No. Dobra, to lecimy do tego domku. Czy ja dobrze idę? Dobrze idę. Ja sobie coś zjem. Tak naprawdę. O, piesek go. A nie, to jest mój? Chyba tak średnio. Tak średnio, no. Dobra. Dobra, to lecę dalej w takim razie. Aha, bo mój piesek został w tym domku. Dobra, już mniejsza. Ja mówię, że to mój piesek, a mój piesek... Nie no, to jest chyba mój piesek. Poczekajcie. No, to... Ja myślę, że on został tam. No dobra, nieważne. W ogóle tu mam coś tak zbugowanego, że od razu tracę jeden ten, a nie pół i kolejny pół. Że jest tak pół i całe. O właśnie, tak jak na przykład teraz. Muszę znowu jeść, bo straciłem ten. I zaraz znowu będzie tak, że pół stracę, a później całe. To jest dziwne.
No dobra. To jest w ogóle statek. Jak ja mówiłem w pierwszym odcinku, że ja dopiero zaktualizowałem na 1.13. Czyli co, coś się wygenerowało? Czy tak może być w ogóle? Weźcie mi powiedzcie, bo... Znaczy no w sumie nie powiedziecie, nie powiecie, bo YouTube mi coś blokuje komentarze. O ty. Dobra, ja się tu rozglądam. Już ja tu byłem, ale chcę wam też pokazać. Jakbyście pytali, tutaj już nic nie ma. I w ogóle mnie zastanawia, czy na Java Edition można tak się bronić mieczem. Ciekawi mnie to. Może, dobra. Dobra, tam sobie polecimy jeszcze tu. Tu też nic nie ma w tej skrzynce. No. U, czemu on mnie nie atakował? Lol. Dobra. Kolejny. Psk. O nie. Jeszcze pająk. O nie, czemu? O nie, zapomniałem, że mam palec z tego. No i patrz, widzicie, tak nie zmienia. Nie, co ty? Kogo ty strzelasz? We mnie? A ty, a ty, a ty, król złoty. Bierz go, dobrze. Dobra, to teraz ja sobie. Tu coś jest. Jest. Tu? Nie. Tu? Też nie. Tu? Nie ma nic, dobra. To tylko w tym jednym był niebezpieczny pan. No dobra. Okej, tu coś jest. Ej, coś tu... Dobra, tu znalazłem ten miecz, jakbyście pytali. A w ogóle jakbyście pytali, czemu nie zobaczyłem wcześniej tego statku, to dlatego, że poszedłem nie w tą stronę, co trzeba. Dobra, tu coś jest. Dobra, tutaj tylko to. No jak? Przecież ja byłem tak daleko od niego, no. To jest oszukany Minecraft. O, już nic nie ma. Już nic nie widać. Dobra, czy to... O! Tu coś na górze jest jeszcze. Na górze tak nie, nic nie ma.
Dobra, to lecę tam. W ogóle strasznie możecie słyszeć mojego pada, ale jest on już tak zużyty. Chociaż nie wiem, jak jest normalnie. Bo nowego pada do PlayStation 3 nie zamierzam kupować. To, co mam, to z tego muszę się cieszyć. I z tego, że mam PlayStation 3 Super Slim z 12 GB. Nie ja kupowałem, tylko mój brat od kolegi swojego, no to wiecie, jak tam kolega musi zarobić. I mnie zastanawia, ile mój brat zapłacił. Jakbym miał PlayStation 4, nie? To bym pewnie grał na 1.17 i... Ale ja wam powiem tak, teraz Mojang tak psuje tą grę. Dodaje takie różne niepotrzebne rzeczy, tak na... Jak on wybuchł, no halo. To jest... <gasps> Nie fair. Ja jestem daleko od niego, on wybucha. No, dziwne to. Dziwne to Minecraft. Ale Minecraft w 2012 to był jeszcze normalne. Chyba. Znaczy, chyba. No nie dodawali takich bzdur jak teraz, bo teraz to oni tak wymyślają z tą grą. Dobra, już mniejsza. Nie ja robię tą grę, tylko Mojang, więc... Tu było złote jabłko, co mi z tego... No, co mi z tego wiadomo. O ile dobrze pamiętam, nie? Tu nic nie było. Biblioteka. Właśnie nie wiem, czy w bibliotece coś jest. A chyba nie. Nie ma, dobra. Jakoś nie wchodziłem tutaj zbytnio. Ja tylko chyba raz i tak tylko popatrzyłem i tyle. Dobra, czy tu coś nie ma nic, dobra. Nic nie ma, dobra. Dobra, lecimy dalej. I tu jest moja farma. No. Super. Czy tam można wpaść? Nie. Lód tam jest. Czemu lód? Nie rozumiem. O, kurczak, dobra. Tu coś jest? Nie. A balkon jest. Czy normalnie też jest balkon? Tu jest jakieś wejście, to zaraz sobie wyjdę. Dalej nic nie ma, tak? Nie, nic nie. Co to takie? O, to jest... Lol. Dobra. Na tym filmie będę mało coś mówił, bo tak. Ej, wiecie, co by było fajne, gdyby zrobili tak podobnie do tego. Nie? To by było spoko.
Dobra, tutaj co? Aha. Tu jest komin. Ej, chyba nie przypominam sobie, żeby normalnie był taki komin, ale nie wiem, może miałem farta do tego. Tu co jest? A, to ten obsydian. To jest kurczak. Tu, no tutaj jeszcze nic nie ma. I w tej skrzyni było kolejne. O, mieczyk kolejny, lol. Tu co jest? A, kwiateczki takie. A tu jest stół taki. Dobra, krótki odcinek. Jeśli dobijecie 5 łapek w górę do końca tygodnia, to postaram się zawołać mojego kolegę, żeby ocenił tą całą mapę, którą robiłem na survivalu, więc no. No, pa pa.